Różnica w prowadzeniu biznesu pomiędzy moimi wyobrażeniami a tym, co faktycznie mnie spotkało, jest drastyczna.
Jako aktor miałem okazję przez lata przyglądać się dialogowi, procesom, które zachodzą podczas dialogu. Co się dzieje, kiedy na przykład jest pauza, co się dzieje z emocjami, jak na nie wpłynąć, jak skończyć, jak zacząć.